Czwartkowe wzrosty na warszawskim parkiecie przybierają na sile. Na szerokim rynku wyróżnia się wiele spółek. Od strony technicznej ciekawie prezentuje się C I Games. Mianowicie dzisiejsze podbicie, zwyżka, która ma miejsce od początku sesji, jak na razie może nie jest do końca poparta olbrzymimi wolumenami, jednakże skala obrotów po kilku godzinach handlu jest już dosyć znacząca. To mogłoby potwierdzać znaczenie tej białej świecy, która w połączeniu z wtorkową i środową tworzy strukturę gwiazdy porannej, czyli klasycznej japońskiej formacji zachęcającej do odbicia. Biorąc pod uwagę miejsce, gdzie formowana jest ta struktura, pojawiają się przesłanki do zakończenia tej spadkowej fali, korekty i wyprowadzenia nowego impulsu. Mianowicie na wysokości średniej dwustusesyjnej ponownie doszło do wyhamowania spadków. Patrząc, jak wyglądała reakcja popytu w poprzednich przypadkach, należałoby liczyć się z powtórką tego typu sytuacji. Także dolne ograniczenie trójkąta zachęca do zwyżki i biorąc pod uwagę sytuację średnioterminową, czyli dla przypomnienia akumulacja poprzedzająca uformowanie się trójkąta, wciąż wskazuje na możliwość kontynuacji hossy. W ostatnim czasie nie doszło do wyłamania dolnego ograniczenia kanału, przepraszam, trójkąta, tym samym pojawia się pretekst do ponownej zwyżki. Dlatego też w średnim terminie cały czas realny jest scenariusz bazujący na tym trójkącie i tym samym na wzrostach w kierunku trzy trzydzieści, jeżeli doszłoby do wiarygodnego wybicia. Należy zwrócić uwagę na fakt, że ostatnie przetestowanie dolnego ograniczenia trójkąta może okazać się odpowiedzią na formację objęcia bessy. Jeżeli jutro umocniłby się młot, który tutaj jest widoczny, wówczas byki miałyby zielone światło do dalszych wzrostów. Jednakże zamknięcie tygodnia w przyszłości poniżej jeden czterdzieści dwa praktycznie oznaczałoby porażkę byków i otwarcie drogi poniżej psychologicznego poziomu jednego złotego.